Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a to jest horror Erie. Nie wiem, dlaczego się zdecydowałem nagrywać akurat tą grę. Po prostu odpaliłem i wpisałem indie horror, coś tam, coś tam w Google'ach, żeby był darmowy i żeby był w miarę straszny i dobry. No i zobaczyłem, że w polecanych jest Erie. Tak więc play. Nie wiem, jak w ogóle długa jest ta gra, nie wiem, o czym jest ta gra. Usłyszałem tylko, że dobra. Jakiś tam opis, że trzeba uciec ze ścieków. Co to, dziecko płacze? Gain entry to plant grounds, use spray paint to mark casualty locations. Aha, dzięki. To tutaj słychać te dźwięki, czy na dworze? Dźwięk, powiem wam, już jest dobry, bo jest tak w miarę press and pick up, okej. <laughs> Co, spraye mam? Uuu, mogę malować. Zajebiście. Już mi się podoba. Trzeba coś namalować na ścianie. <laughs> GPPL. Dobra, lecimy. Fajnie, że mamy taki zajebisty spring. Crawl. Grafika, oczywiście nie patrzcie na grafikę, bo to jest indie. Indie horror. Bardzo, już na ten moment bardzo mi się kojarzy z grą... Kurczę, ściszę sobie ten dźwięk troszeczkę. Zaraz zobaczymy, czy jest tu opcja dźwięku. Nie ma, niestety. Resume. Bardzo mi się kojarzy z grą Call of Cthulhu. Tam był taki motyw właśnie w takich ściekach. Woo! Wyskoczyłem. Nie jest na razie zbyt przerażająco, chociaż klimacik jest jakiś. Karteczka jakaś. Kurwa, co się dzieje? A, nie tak głośno. Dobra, da się to wyłączyć jakoś? Ej! No nie, jakieś koty, za głośno jest. Cholera, tu weszłem tędy. Tu idziemy. Jump! Okej, przechodzimy. Nie, za głośno jest, stanowczo za głośno. Aha, tu byłem, trzeba dać. GP. Ej, no jest w ogóle za głośno.
Aaaa! Co to było? Alarm jak pojebany. Tu jakiś... Nie wiem co skakał, jakiś kurwa dinozaur. Szablon do malowania. Fajny motyw z tym sprayem. Taki symulator. Fajnie widać jego ręce. Taki symulator graficiarza. <laughs> Wow, co to? Czemu tak się rozjaśniło wszystko? Dobra. Wow, ale otworzył drzwi. Dobrze, tu napiszemy, tutaj jest wejście tutaj, czyli tu już byliśmy, czyli napiszemy tutaj K, I, B, I. Kurczę. Napisałbym to pędzel, ale nie ma czasu. Trzeba tutaj wydostać się z kanałów. Uuu. Co jest grane? Aha, teraz to będą labirynty kanałowe. Dobra. Tu byłem. Wow. Co to? Da się tam wejść? Dobra, ale oznaczyliśmy, że nie da się wejść. Nie wygląda na razie zbyt... O Jezus, jak mnie to... Dziecko czy kot? Chyba kot. Ja pierdolę, ale dźwięk. Oj, moja księżniczka by nie lubiła w to grać chyba. Co to? Stasze te... Aha, czy jakąś notatkę zebrałem. Dobra, spoko. Mam chyba zebrać te notatki tak jak w Slenderze? Czyżby? Mam nadzieję, że nie. Jeszcze widziałem na razie tylko je... <gasps> O, kurwa! Jak się wystraszyłem. Pieprzone nietoperze. Ale nietoperze to się akurat nie boję, gorzej jakby to pająki były. Oj, pająków to się boję. Nie da się tu otworzyć. Nie, teraz to już się podpinałem.
Lobby key. Nie, teraz to już jestem pospinany. Mam gęsią skórkę nawet na nogach, powiem wam. No nie, zaś kot! Kurwa, gdzie ten kot jest? Tu! <laughs> Kota zabrałem ja z ziemi. Przejebane. Powiedziałbym coś na temat Kibiego. O! Nie. Chciałem powiedzieć coś na temat Kibiego i kotów, ale... Kibi, ty wiesz! Smacznego. Kibi lubiłby w tą grę grać. Niedobrze. Halo? Jest tu ktoś? Czemu tu wybita szyba jest? Aha! Wiem, co to za pomieszczenie. To jest jakaś część pomieszczenia, z którego skoczył na mnie ten dziwny gościu. Master Key potrzebujemy. No dobra. Czy musimy znaleźć Master Key? Mamy przynajmniej jakiś cel. Dobra, są drzwi. Aha, czyli muszę otworzyć te drzwi, rozumiem. Co tam się dzieje? To się zalewa? To jest na czas? Nie wiem. Nie ogarniam na ten moment. Tutaj potrzeba ten Master Key, rozumiem. Tu byliśmy? Czemu nic nie napisane? Uuu, nie byliśmy. Dobra, tu musimy dać... Nie, ni chuja widać. O, kropkę. Wow. Restroom. A najpierw sobie wejdziemy tutaj. Co to za odgłosy? O! Okej, jakaś notatka. We believe, bla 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 bla. Nie chcę mi się tego czytać. Na tyle nie znam angielskiego i nie chciałbym się uśmiechać. <gasps> Uuu! Co to było? Ej, to mnie goni? O! O nie. Co to? Przed tym... Ja mam się chować? On się boi spraya? A kurwa, jak się wystraszyłem! I co? Ja pierdolę, jakiś wygląda jak zombiak z World of Warcraft, ale się wystraszyłem, aż podskoczyłem. Aha, czyli jest jakiś save point, ja? Niby. Dobra, już to widziałem. Tędy? O nie, nie tędy! O, uciekaj, uciekaj! Uhu. No otwieraj drzwi! O kurwa! Kurwa. Brakuje jednego. W momencie, kiedy on mnie łapie, brakuje jakiegoś jeb głośnego odgłosu. Ale przynajmniej jesteśmy w takim momencie, że... Tam?
Mam nadzieję, że będzie się go dało jakoś wyminąć. Uuuu! Spierdalamy! Jak mam się ukryć przed nim? Do damskiej teraz spróbuję, może w damskiej będzie coś. Ej! Co jest? Aha, tu. Aaaa! Takie buty. Ciul, zaś kot. Aha, nie! Ale ktoś miał sranie. Wow! Uciekaj! A, mam go zrobić w chuja. Mhm. Nic, nic prostszego. Dobra. Czyli spierdalamy tam, skąd on przyszedł. Czyli tam. Dawaj! Dawaj, dajesz, dajesz! Mam nadzieję, że ten gnój jest tylko jeden tutaj. No nie. No nie. Za dużo pomieszczeń, już mnie to wkurwia. O! Kolejna notatka, spoko. O nie! Aaaa! Kurwa, jak się wystraszyłem. Czyli nie jest tylko jeden. Fuck. Wow! Mam gęsią skórkę wszędzie. O kurwa. Nie, proszę, dajcie jakieś... Gdzieś, gdzie mogę się skitrać. Podejrzewam, że to będzie jednorazowa przygoda z tą grą, jeżeli... Nie, myślałem, że to będzie... Nie. On dalej za mną idzie, no ty kutasie. Chodź, chodź. Chodź. Posmakujesz mojego spraya. Chodź, chodź. No, no. Heh? Co on robi? Model jest wykonany fatalnie. Powiem szczerze, z pomysłem, jeżeli chodzi o styl, ale same wykonanie jest fatalne. I animacja. Tak, animacja ssie. Dawaj, Korzeniowski! Zamknij te drzwi. Da się zamknąć? Kurwa, nie da. Straciłem tylko niepotrzebnie czas. Dobrze. Teraz musimy pamiętać, że tu jest skacze jakiś jeszcze gorszy skurwysyn. A, tu byłem, no nie. O! Jest! Złaź na dół. Dobra. Fajny motyw graficzny tych świateł. Mogę tu coś napisać? Nie mogę. Uff, wreszcie chwila spokoju. Hello! Jest tu kto? Nikogo nie ma, jest zajebiście. Wolę takie coś, jak nikogo nie ma.
Wiadomo, że czasem trzeba się wystraszyć. Co jest? Wiadomo, że czasem... Generator 3. Generator 2. Aha. To... Aha. Rozumiem, mam włączać generator 1 disabled. O nie, no chodź. Chodź, to. No chodź tędy, dobrze, dobrze. Trzeba ich tak w chuja robić po prostu. Skumałem. Dobra, idziemy tutaj. Przed jednym takim ciulem musimy spieprzać, rozumiem. I czasem zdarzają się inne, rozumiem, nic prostszego. No nie. Ej. A, nie umie się do mnie dostać. Nie ma tu jakiejś broni. Przejdzie tu? Będzie się go dało w chuja zrobić? Chodź tutaj. Tu cię zrobimy w chuja. Coś podniosłem. No chodź, tędy, dobrze. Tak, tak, tak. Próbujemy. O nie. O nie. Aaaa, Geronimo. Dobra. Wkurwia już mnie ten labirynt. Trzeba znaleźć... Tędy idziemy. Okej. Tutaj nie byliśmy. Właśnie miałem oznaczać, po to to mam. Tam gdzie jeszcze nie byłem. O, tu nie byłem na bank. Da się zamknąć drzwi? Nie da się. No nie, jakaś... Jakiś lepiej. Nie, kot. Wyłączę coś? Powiedzcie, że tak. O, do generatora 2 przejście. Zajebiście. Jeszcze gdzieś muszę przejść. O, no. Rozumiem. Tu mogę się ukrywać przed tymi kutasami. Może coś tu znajdę. Przejdę się, żeby nie było, że robię coś na odpierdol. Nie ma nic. Dobra. Mam nadzieję, że ten dziwnie oddychający stwór mnie nie spotka. Albo prędzej ja jego, że nie spotkam. Tak. Dobrze. Dobrze. Generator 2, dobrze? Nie! O nie! O nie! Dawaj! Uuu! Druga lampka, jeszcze tylko jedna. Dobra, weź to, weź to. Bo wtedy to wziąłeś chyba, nie? Dobra, chodź. Gościu. Come on. <laughs> To było proste. Dzieci nie. Tym razem tutaj, w prawo.
Ale on dyszy. Mam nadzieję, że szybko znajdę trzeci klucz i nie pogubię się. Przy okazji. Tu byłem, tak? Shit. Czy już coś jest nie tak? Czy już zaczynam się gubić? A tego najbardziej lubię w horrorach. Dobra, w tym pokoju nic nie znalazłem ciekawego. Dobra. Byłem tu. Fuck, nienawidzę tego. Strzałka. Generators, warehouse, magazyn. No to do magazynu. Warehouse to magazyn? Nie wiem. O nie, byłem tu przecież. Dobra. Tam do góry się da wejść gdzieś? Liczę na to, że nie, bo nie chciałbym przedłużać. Może się uda za pierwszym razem to przejść. Aha, no aha. Dobra, tu pokazać, tu byłem. Tu nie byłem. Nie jest oznaczone, ale już będzie. Tam byłem przed chwilą. No kurwa, jak ja tego nienawidzę. Jeszcze ty. Dobra, teraz jak zdechnę, to kończymy odcinek niestety, bo... Aha, nie da się tego otworzyć. Tutaj. Tutaj wygląda mi na to, że nie byłem. O nie, jakieś brzydkie potwory. A, oni tu hodują takie gówna. Rozumiem. W kanałach hodują takie potwory. Logiczne. Dobra, schodzimy tutaj na dół. Widzę, że jest przejście na dół. Może się uda przejść za pierwszym razem. No, weź coś wyłącz. Nie, kot. Tutaj kot, co on może tu robić? Dobra, nie będę tego czytał, bo jesteśmy w stresującej sytuacji, nie ma czasu. Po co ja tu zeszłem? Czy jest jakieś wytłumaczenie? Mam, żeby coś kurwa namalować. Niech się coś włączy. Niech się coś przełączy. O, mogę skakać. Dobra, tam jest notatka. Tylko notatka? O nie. Czyżbym ja go słyszał tutaj gdzieś blisko? Dobra, trzeba wejść do góry, pewnie coś ominąłem. Wątpię, żeby takie miejsce było na darmo robione. Tak ładnie wyglądające, jak nie jedna, jak mało która rzecz w tej grze. Już mnie zaczyna ta gra drażnić, już nie mówię, że jest fajna. Te bieganie, taki blur, że ja pierniczę. Ej, tu nie byłem. Wow, już mi się podoba teraz. Nie ma głupiego oddychania. Może coś znajdę. Yeah! Trzeci ten. Wow. Wow.
Aha, rozumiem. Pierdolę to. Nie będę się z nim chciał widzieć. Chcę wejść do generatorów. Gdzie to było? Teraz, gdzie to oznaczałem? Mogę napisać sobie sam drogę do generatorów. Tu byłem? Tak, dobrze. Tak, tak, nie tak. W tą stronę? Shit, nienawidzę tego. Nienawidzę się gubić w grach. Dobra. Tu już coś namalowałem. Jak usłyszę oddychającego ciula, to znaczy, że dobrze. Dobra, mam generators. Dawaj, dawaj, Korzeniowski. Słyszę go bardzo blisko. Okej. Yes! Teraz trzeba tylko tam znaleźć drogę. Dobrze? Dobrze idę? Fuck yeah, dobrze. Lecimy. Tędy. Skręt, skręt. O kurwa, nie tędy. Dawaj, Korzeniowski, gdzie tu? Którędy żeśmy szli? Jak ja tego nienawidzę. Tędy? Dawaj. Kurwa, biegnij szybciej, gościu. Nie tędy, a już pamiętam, tędy poszli. Nie, tędy skręciliśmy. Nie, nie. Nie tędy skręciliśmy, na pewno nie. Prosto, prosto szliśmy. Dajesz, dajesz, dajesz. O, i widzę światło. Lobby key is broken. Teraz gdzie? Bo już nie pamiętam. Teraz to już... No nie. Nie, kible to nie. Nie gadajcie, że on jeszcze za mną będzie szedł. Dobra. Jest tak. Przed nami prosta droga. Przed nami prosta droga. Kurwa, no nie wiem. Nienawidzę się gubić w grach. Mam godzinkę. Dam radę. No nie. Czyli mogłem tu przejść bez... Dobra, spróbujemy tu tędy. Lewo, prawo, prawo. Kiedy nie wiesz, w którą iść, zawsze idź w prawo. Tak mawiał mój kuzyn. No i w tym przypadku się mylił. No to idziemy prosto. No nie! Tutaj? Chyba oznaczanie pomieszczeń nie jest moją mocną stroną. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle, bo niestety nie potrafię znaleźć tych drzwi. Myślę, że w następnym odcinku raczej nam się to uda. Dzięki za uwagę i do następnego. Na razie.